Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku, dość nietypowym, ponieważ jest to ludziska dokładnie podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego, w jaki sposób on się ogólnie zakończył. No i wiadomo, tutaj mamy jakąś tutaj e, tablicę, nie tablicę, no ale w sumie tak szczerze powiedziawszy ona nas zupełnie nie interesuje. Ehm, I zanim ludziska byśmy przeszli do konkretów, zostawcie oczywiście soczystą łapeczkę i piękny oczywiście magiczny prostokącik zwany subskrypcją. Pierwsze pytanie pewnie będzie: Laczek, co się stało, że jesteśmy z takiej perspektywy, a nie z naprzeciwko, tak jak było zawsze, ponieważ jest to moment, kiedy mam w końcu dwa monitory. Wprawdzie może, żeby dać kamerkę na tamtym monitorze, w sumie graniczy z cudem, bo jednak jest ten monitor, jakby to powiedzieć, bardzo cienki. Tak naprawdę bardzo cienki jest i ta kamerka no nie pasuje. No nie pasuje. Yy, w sumie jest niemożliwe ułożenie kamerki w taki sposób, więc myślę, że na razie w taki sposób po prostu byśmy pozostali. No i co? Więc wchodzi... Oj, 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 aż czkawka z tego momentu jest. Wchodzimy na konto Laczek i wejdźmy sobie na panel kanału, który się prezentuje ludziska w taki sposób. E, więc tak, więc tak. Tak się prezentuje. Wejdźmy sobie w statystyki. I tutaj mamy w sumie ostatni miesiąc. Ostatni miesiąc i to w sumie sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt sześć wyświetleń w ciągu ostatniego miesiąca to jest szczerze bardzo mała ilość wyświetleń. E, ponieważ, tak szczerze powiedziawszy, jest to okres wyświetleń w momencie, kiedy nie były żadne filmy, bo jak możecie zobaczyć, jem ciasto francuskie i potem nie ma żadnego filmu, jest potem Wesołych Świąt i tutaj powracam. Tu powróciłem w tym dniu i w tym dniu są jakby statystyki za dzień wczorajszy. Coś takiego na takiej podstawie to mniej więcej jest, że w tym dniu są już statystyki z tym filmem. Bo to jest tak jakby dzień do tyłu. I tak to właśnie wygląda. I więc byśmy sobie poruszyli kwestię ostatniego miesiąca, znaczy roku, bo tutaj się naprawdę działo, bo tu się naprawdę działo, bo uzyskam aż dwieście czterdzieści tysięcy wyświetleń. W sumie jakbyśmy porównywali to od początku, to będzie różnica bardzo mała, bo dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy wyświetleń. W sumie moje konto ma naprawdę już bardzo sporo czasu i pierwsze wyświetlenia były na kanale ósmego grudnia, piątego grudnia, no ciężko nawet trafić, ciężko nawet trafić. piątego grudnia dwanaście wyświetleń. Wow.
Ale to były kozackie liczby, ale patrzymy na ostatni rok. dwieście czterdzieści tysięcy wyświetleń. Naprawdę bardzo sporo. Prawie ćwierć miliona. Ćwierć miliona wyświetleń prawie wyskoczyła na kanale. Wow. Niesłychana ilość. Niesłychana ilość. E, I tutaj na samym początku wszystko zaczęło się od Nosbite'a, bo zacząłem nagrywać Nosbite'a e, jakoś pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzięki czemu już te wyświetlenia tutaj były. E, tutaj siedemnastego stycznia bodajże był dniem, kiedy nie nagrałem materiału. Prawdopodobnie nie miałem pomysłu. Tak mi się może zdawać. Albo też nie miałem internetu. Też mogłem nie mieć internetu, czasem mogło się coś takiego zdarzyć, przez co nie miałem materiału. Ale to był okres, kiedy miałem niby odcinek do przodu. Zawsze odcinek do przodu, czyli jak przypuśćmy, dzisiaj nagrywam ten film, to na jutro już był film i ten filmik byłby na popojutrze. Yy, więc tak to by się prezentowało, więc tutaj coś musiało się stać grubego. Tak to mogę powiedzieć. Yy, potem sobie lecimy, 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 lecimy. I tu jest efekt jakiś piorunalny, bo skoczymy pierwszy tysiąc wyświetleń skoczyło dwudziestego trzeciego lutego. To było w lutym. To było w lutym. Szczerze powiedziawszy, może tam były filmy z P V P. Może seria z P V P. Coś takiego. Pierwsze tysiaki to naprawdę był dla mnie pokczam totalny. I potem sobie szliśmy tak powolutku, powolutku, na spokojnie, do momentu wielkiego. Do momentu taki, który nigdy się nie pojawił w sumie na mnie na kanale, bo to jest rekordowa ilość. Rekordowa ilość, bo to jest właśnie tutaj. tysiąc osiemset siedemnaście wyświetleń bliska. tysiąc osiemset siedemnaście i tysiąc siedemset dwadzieścia dwa to są w sumie liczby naprawdę piorunujące, bo jeszcze mam tysiąc siedemset dwadzieścia cztery. To są trzy największe liczby na moim kanale. W ciągu tych dwóch dni byłem w szoku, bo tam też miałem trzy tysiące sześćset wyświetleń. O mój Boże, więc ogólnie byłem w szoku. Byłem w szoku, że tyle się udało uzyskać. No i potem sobie lecimy, lecimy, lecimy i tutaj był ten tak zwany hype na Atlantisa. Yy, olbrzymi hype na Atlantisa, był sobie, był, był. I potem coś tu się stało. Wyświetlenia spadły. Wyświetlenia spadły, a dość piorunująco. To mi się zdaje, że tutaj coś się stało z filmami w tym okresie, bo trzysta wyświetleń. Coś mogło się tutaj stać z filmami. I potem były znowu filmy, widzicie? Powróciłem, powróciłem i tutaj były chyba dni bez filmów, tak to mogę zobaczyć. Filmy bez filmów i sobie idziemy dalej. Tu, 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 tu. Leciliśmy i tutaj był znowu jakiś hype. tysiąc pięćset czterdzieści. dwudziestego sierpnia, ludzie. Co było dwudziestego sierpnia?
Chyba był polski serwer. Polski serwer chyba wtedy wskoczył. I chyba też tak może być. Polski serwer był wtedy. I był hype na polski serwer i wyświetlenia poszły do góry. Na polskim serwerze. No i potem leciały, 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 leciały w dół. Tutaj prawdopodobnie nie były filmy na kanale. Ale niby to jakieś filmy były. Nostale, Nowe Biżu, piętnaście A W. No jak możecie zobaczyć. Polskie. Dlaczego nie było filmu? Tu jeszcze było wytłumaczenie. dwudziestego września, to moje urodziny, jak się... O, to były filmiki jak zjeść ogórek. pięćdziesiąty pierwszy A W. pięćdziesiąty pierwszy A W. I tutaj chyba P L już totalnie umarł. Nostale sto pięćdziesiąt boksów. Czy to koniec Beliala? I tutaj nagle Nos Lotus. Nos Lotus. Nos Lotus Widz. Czyli tutaj już totalnie umarł P L i też nie wiedziałem, co nagrywać. Bo też nie było żadnego ciekawego prywatnego serwera. I potem coś znowu nagrywałem, nagrywałem, nagrywałem. I tutaj zaczął się taki okres, kiedy w sumie w większości było wam smutno, bo mnie na kanale w ogóle nie było, dwieście, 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 tu totalnie martwy kanał, totalnie martwy kanał, w ogóle się materiały nie pojawiały. Nozwoj, statek z G T A pięć, czy to już koniec, nowa przygoda, Resident Evil był tam, Nos Quest, parę odcinków z Residenta, Ciasto i w sumie grudzień był taki wesołych świąt było. Było jeszcze na początku, jak pamiętam, jem ciasto francuskie w grudniu. No i w sumie ten grudzień był totalnie taki martwy. Więc w sumie szczerze powiedziawszy, gdybym miał to jeszcze dwa miesiące tak normalnie, myślę, że mógłbym oscylować na dwieście siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń, więc to jest ogólnie totalny szok. Czas oglądania w godzinach dwanaście tysięcy godzin. dwanaście tysięcy godzin. A ile, ile dzień ma godzin? Znaczy rok. trzysta sześćdziesiąt pięć dni razy dwadzieścia cztery godziny. osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt godzin ma rok. Czyli w sumie wow. Ponad rok i jedna czwarta roku w ciągu roku. W sumie to dziwnie brzmi, co nie? W sumie to dziwnie brzmi, ale to polega na tym, że po prostu w przeciągu całego roku e, oglądaliście tak materiały, że razem uzyskaliście ponad rok bez ciągłego oglądania filmów. Wow. pięćset jedenaście subskrypcji wskoczyło. W sumie lipiec to chyba największy chaty. W sumie jak były jakieś konkursy, to coś tutaj się działo. Tak jakoś tak powolutku lecę. I też ogólnie są zarobki. Mm, e, też są zarobki od pewnego czasu na kanale i tak prawdzie mówiąc, yy, to są piorunujące ilości i wprawdzie mówiąc Szczerze, nigdy tych pieniędzy nie widziałem na oczy. To jest y, <laughs> szczera prawda, nigdy tych pieniędzy nie widziałem na oczy. Y, I, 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 i szczerze powiedziawszy, w takim tempie, w takim tempie, żeby zobaczyć pierwsze pieniądze, to tam potrzeba bodajże trzysta osiemdziesiąt złotych. Więc szczerze, to będzie bardzo długi okres. To będzie, nie wiem, z, jeszcze potrzebuję z czterech miesięcy, tak mi się zdaje. No, ale to w sumie jest nieistotne, to jest w sumie nieistotne. Jeszcze byśmy tutaj zobaczyli zaangażowanie, tak? Dobrze mówię? Nie, zasięgi, czekajcie, bo tu były jeszcze takie lepsze statystyki. Pokaż więcej. Eee, I tutaj, tutaj, tutaj. Najwięcej wyświetleń miał film Nosebite, jak zacząć od zera, pięć tysięcy. Jedyny film na kanale, co utrzymał pięć tysięcy wyświetleń. dwieście pięćdziesiąt osiem godzin oglądania. O! Nosebite najlepszy zarobek trzysta czternaście. W sumie ten, posegregujmy sobie to. trzysta czternaście godzin. Wow! Subskrypcja cztery. pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń miniatur. To jest chyba najlepszy film u mnie na kanale. Nosebite. Najlepszy zarobek. No. Tutaj było pięknie. Nosebite najlepszy zarobek. Tutaj się działo, tak to mogę zobaczyć. Zobaczmy jeszcze na wyświetlenia, czy nie ma jakiegoś innego filmu. No nie. To jest jak zacząć od zera na Nosebite. I zobaczmy, co tu się stało. Bang, bang, bang. Wow. Tu mamy jakieś takie normalne filmy, tak szczerze powiedziawszy, można powiedzieć. I jedyny film, jedyny film, który mnie tak totalnie na YouTubie wybił, to jest Atlantis nowy serwer. Nowy serwer tysiąc dziewięćdziesiąt trzy. To jest jedyna rzecz, która była taka mega owocująca na kanale. Żaden... Co tu jeszcze mamy? How to download Nosebite po angielsku. To jest jedyny film na kanale, który jest po angielsku. How to download Nosebite. <laughs> No i to w sumie w taki sposób wygląda, ludziska. Tak się prezentuje rok dwa tysiące dwudziesty. I trzymajmy, ludzie, kciuki, żeby rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był bardziej owocujący, owocujący, owo, owocny. Tak to nazwę, więc ogólnie ludziska, dziękuję ślicznie jeszcze raz e, za to, że byliście tyle czasu ze mną. Naprawdę mega to doceniam. Pamiętajcie, mordeczki, oczywiście o zostawieniu soczystej łapeczki, pięknym, oczywiście magicznym prostokąciku zwanym subskrypcją. No i ludziska, z mojej strony to byłoby tyle, więc oczywiście strzała.